Cześć, siemanko, z tej strony Props Gamer. W dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak zrobić czcionkę w stylu Farming Simulator. Oczywiście wszystko będziecie mieli do pobrania w opisie. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, zachęcam do subika z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych filmów. I również zachęcam do komentowania, możecie napisać w komentarzu, jaki chcecie kolejny poradnik. A już bez przedłużania lecimy z tematem. Po pierwsze, primo, instalujecie czcionkę, którą macie oczywiście w opisie. Klikacie zainstaluj, ja już mam zainstalowaną, więc ja klikam nie. Yy, kolejna rzecz, musicie pobrać Photoshopa. Na moim kanale też znajduje się poradnik w karcie Shorts, jak właśnie pobrać Photoshopa, więc zachęcam, abyście skorzystali z mojego poradnika. Odpalamy Photoshopa. Się uruchamia, chwilę, chwileczkę. I tak właśnie to wygląda. Macie gotowy projekt, nic nie musicie, kurde, nic wam nie muszę pokazywać krok po, po, krok po kroku, jak właśnie to zrobić. Macie po prostu gotowy projekt. Tu macie projekt właśnie tych ikon. Tutaj po prostu klikacie, co nie, możecie dowolną liczbę wpisać. Yy, to co to jest? A, to są właśnie te tła od Farminga dziewiętnastki i dwudziestki dwójki. Tu macie przecinek zrobiony, bo normalnie zaraz wam pokażę, jak macie taki napis, o właśnie. Nie, to jest właśnie jak mieć napis. To w sumie tu też mogę pokazać, możecie dowolny wpisać, macie. O, zostaw suba, o. Zostaw suba, ale jak chcecie na przykład takie litery jak ci, zi, ży, co nie, to właśnie takich liter się nie da tutaj robić. Więc do, po to jest właśnie ten przecinek po prostu, że, a, musicie jeszcze raz cofnąć i wtedy już normalnie piszę. Jeżeli chodzi o właśnie te efekty, które tu widzicie, wam też pokażę, żebyście w razie czego, nie wiem, u siebie coś chcieli. Wystarczy dwa razy klik-, nie. Dwa razy klikacie i macie tu obrys, macie tutaj rozmiar obrysa na zewnątrz, co nie, kolor to taki kolor właśnie tego typu. Tutaj macie właśnie liczbę koloru. Jakbyście chcieli samemu zrobić napis, to nad, nie w Photoshopie, ale w innym programie, to wam teraz właśnie wszystko pokażę. Kolory, po prostu, znaczy kurde, no jeżeli chcielibyście w Gimpie zrobić, to ja właśnie nie wiem, czy te same liczby by pasowały, więc koniecznie musicie mieć właśnie tego Photoshopa. Blask zewnętrzny, tutaj też jakiś kolor, to taki biały. Macie tu sto procent, kąt trzydzieści, zero, sześćdziesiąt jeden, cztery, tutaj co to jest? Czekaj, blask. Nakładanie gradientu. No to już z gradientem trochę więcej zabawy, bo już więcej kolorów trzeba. Jak widzicie do tego. <clears throat> Trochę się różnią? Różni się na pewno. Tutaj kolejny kolor. No takie pod biały podchodzące kolory, no ale to wiecie. Tutaj jakiś F F F F F sam, <laughs> zobaczcie. I tutaj kolor. A, tutaj już nie ma koloru. Dobra. No to coś takiego, no. Ale wy nic nie musicie po prostu robić, macie gotowy projekt i tyle. I... No i coś tutaj więcej pokazywać wam, <laughs> więcej wam nie muszę nic pokazywać, to już będzie wszystko. Yy, właśnie taki właśnie krótki poradnik. Bardzo dziękuję za oglądanie, zachęcam do zostawienia łapki w górę, zachęcam do subika, do komentowania. I to chyba będzie na tyle. W sumie coś miałem jeszcze wam chyba pokazać, ale wyleciało mi z głowy, więc <laughs> będziemy już kończyć. Bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.